Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj szybkie info, ponieważ no kurde, e, się pospieszyłem z tymi filmikami. Dzisiaj kurde miał być odcinek z Fortnite'a, no ale już nie chcę mi się go dzisiaj kopiować z powrotem na telefon. O i odpuszczę sobie dzisiaj ten odcineczek. Daily się nadal utrzymuje, więc lecimy po dwa miesiące, słuchajcie, po dwa lata będziemy lecieć już to z tym daily. Bo jesteśmy coraz bliżej dwa lata. Zaczęliśmy już właśnie w dwudziestym roku, przepraszam, w dwudziestym pierwszym roku zaczęliśmy. No i lecimy po dwa lata. Jest to na pewno będzie naprawdę porąbany challenge. Ale słuchajcie, e, troszeczkę się pewnie spóźnimy z tym filmem świątecznym, dlatego że muszę od nowa pobierać Fortnite'a, dlatego że dane mi się szkodziły. I tyle, co miałem do was do ogłoszenia. Troszeczkę pewnie się pojawi, później pewnie po świętach się pojawi. E, miałem coś dzisiaj powoli działać, ale no nie podziałam dzisiaj zbyt dużo, ponieważ no e, save mi się tam popsuł w Fortnite, też w G T A tak samo, więc są uszkodzone. Nie wiem, czemu tak jest uszkodzone, no ale no nie taka logika. No więc to tyle, co miałem wam dzisiaj przekazać. Mam nadzieję, że mm, ee, przedstawiłem takie informacje. Troszkę, troszkę się spóźnimy z tym, ale mam nadzieję, że to nie będzie szkodziło. No i życzę wam wesołych świąt, dużo prezentów pod choinkę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo!